Płomień T V zaprasza na kolejny mecz trzeciej ligi grupy podlasko-warmińsko-mazurskiej. Witam wszystkich na kolejnym skrócie trzeciej ligi grupy podlasko-warmińsko-mazurskiej. Dzisiaj Ełcki Płomień rozegra mecz w Lubawie z tutejszym Motorem. Czternasty zespół podejmuje u siebie lidera. Kto będzie zwycięzcą tego pojedynku, za chwilę się przekonamy. Grzegorz Kujawa będzie sędzią głównym tego pojedynku, Marcin Trzaskalski oraz Bazyl Jabłonowski w kole środkowym. Rozpoczną gospodarze. Zawodnicy z Lubawy pod wodzą nowego szkoleniowca Marka Olejniczaka spisują się bardzo dobrze. Wygrali w pierwszym meczu trzy do zera na wyjeździe z Huraganem Morąg. Tutaj pierwszy strzał zawodnika z Lubawy, Rzeźnikiewicza Jarosława. Ale wypluł tę piłkę Bebłowski i spokojnie Sewek Safarian może ją ekspediować do środka. Marcin Trzaskalski faulowany przez zawodników z Lubawy. Już szybkie wznowienie w kierunku Kamila Jackiewicza. Kamil Jackiewicz powalczył z Ksiukiem i bardzo dobrze przeniósł ciężar gry pod pole karne z przeciwnika. Kolejna sytuacja. Sewek Safarian w pole karne wrzuca. Kamil Jackiewicz przyjął na klatkę. Minął Dawida Ksiuka i zatrzymał się na drugim Dawidzie. Tym razem Kręt był lepszy od bramkostrzelnego napastnika z Ełku. Tutaj jeszcze powalczył Kamil Jackiewicz, oddaje strzał z dwudziestu paru metrów, ale Dawid Kręt popisuje się piękną paradą, a co najważniejsze skutecznie broni ten strzał, który zmierzał w światło bramki. Już jesteśmy pod drugą bramką. Nowiński Cezary. Yy, obok niego są dwaj zawodnicy z Ełku. Wrzuca w lewą nogą w pole karne. Bazyl Jabłonowski jest na piątym metrze i bramka jeden do zera. Motor Lubawa prowadzi. Czyżby kolejna sensacja graczy Marka Olejniczaka? Spójrz na tę sytuację. Marek Olejniczak, przy nim było dwóch zawodników. Sewek Safarian oraz Kraska, ale żaden z nich nie wybił tej piłki. Znalazł się Bazyl Jabłonowski tuż przed Bebłowskim i ten nieporadnie wypluwa pierwszą piłkę, a później nastąpiło to, co nastąpiło. jeden do zera w Lubawie. Marek Śnieżawski, Remiszewski tuż przed polem karnym oddaje strzał, ale tym razem Bebłowski bez zarzutu. Już jesteśmy pod drugą bramką. Łochnicki do Trzaskalskiego. Trzaskalski zgrywa do środka do Kamila Jackiewicza. Kamil Jackiewicz, dwudziesty piąty metr, oddaje strzał, mamy bramkę! Fantastyczny gol! dwudziesta piąta bramka Kamila Jackiewicza w dwudziestu pięciu spotkaniach.
Ale cóż teraz? Spójrzmy, jest kołyska! Zapoczątkował ją słynny Brazylijczyk Bebeto na Mistrzostwach Świata. Może tutaj wspomnę, że urodził się syn dla Kamila Jackiewicza o imieniu Kornel. Gratulujemy dla Kamila, czyli nowa kadra juniorska w Płomieniu rośnie. Fantastyczny strzał. Bramka kolejki, a być może nawet rundy całej. Fantastycznie przymierzył i oddał strzał Kamil Jackiewicz. Tutaj jeszcze raz Kamil Jackiewicz, ale zbyt lekko dograna piłka przez Sewaka Safariana i nie miała siły i spokojnie Dawid Kret obronił tę piłkę. Jeszcze raz Nowiński. Nowiński, lewa noga. Nowiński, co zrobi tym razem ten zawodnik? Schodzi do środka, daje strzał i słupek! Ratuje Bebłowskiego i zespół z Ełku przed utratą gola do szatni. I Grzegorz Kujawa gwizda po raz ostatni w pierwszej połowie. Tu już rozpoczął część drugą w meczu w Lubawie. Kolejna sytuacja Motoru Lubawa. Remiszewski przymierza z woleja, oddaje strzał, ale wysoko ponad bramkarzem. Kolejna sytuacja Motoru Lubawa, którzy w drugiej połowie byli lepszą drużyną od lidera z Ełku. Jeszcze raz Remiszewski, zabrakło paru centymetrów, aby mógł zamknąć tę całą sytuację. Spójrzmy, Remiszewski jeszcze raz! Remiszewski, poprzeczka, paru centymetrów zabrakło, aby zawodnicy z Lubawy objęli prowadzenie w meczu z liderem. Kolejny strzał zawodnika z Lubawy. Jedna z nielicznych sytuacji zawodników z Ełku. Jackiewicz do Kraski, Kraska oddaje strzał, ale zeszła ta piłka z nogi. Byłby Dawid Kret bezradny przy tym strzale. Kolejna sytuacja. Rafał Niedźwiecki do Kraski. Kraska minął Ksiuka Dawida. Wchodzi w pole karne, jest faulowany. Czy było to na linii, czy przed linią pola karnego? Jednak przed. Sewek Safarian wrzuca w pole karne, nisko bita piłka. Jeszcze tutaj było naprawdę, naprawdę groźnie. Piłka jak na fliperach odbija się, ale jeszcze Daniel Kraska utrzymuje się przy piłce. Daniel Kraska mija obrońcę. Daniel Kraska wykłada piłkę do środka. Łochnicki zwiódł zawodnika. I tutaj mamy ostatnią akcję meczu. Janusz Stankiewicz, Dawid Kret, Janusz Stankiewicz, szansa i ponad bramkarzem. I to był ostatni akcent tego meczu. Grzegorz Kujawa gwizda po raz ostatni, jeden do jednego.